Dzień dobry moi kochani, tu wasza Miss Racja. Zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj będę opowiadała o życiu, o emigracji dalej, bo wiem, że jesteście zainteresowani tym tematem, a emigracja związana z naprawianiem swojego życia, z dążeniem do celu. Ale zanim o tym opowiem, chciałam powiedzieć, że mam też kanał na YouTubie i tam nazywam się Miss Racja ma rację. Bardzo zależy mi na tym, żebyście mnie tam posubskrybowali, lajkowali, zostawiali komentarze. Tutaj na Facebooku jesteście również mile widziani. No i co? To wszystko na mój temat. Przechodzimy do konkretów. Emigracja. Bardzo często pytacie mnie, dlaczego ja wyjechałam z Polski. Słuchajcie, powodów jest bardzo dużo. Bardzo dużo, ale dzisiaj rano, kiedy, <laughs> witam serdecznie, kiedy zaczęłam myśleć, co do Was powiem, bo zaabsorbuje mi to absolutnie cały, cały dzień, bo wiem, że do czegoś dążę i muszę to jakoś sklecić i metodą prób i błędów do tego dążę. Rozmawiałam o tym sama z sobą i z koleżanką, jak to było u nas w Polsce kiedyś. No i sobie pomyślałam w pewnym momencie, że faktycznie takie wracanie, a dziękuję za te serduszka, dziękuję. Wracanie do przeszłości to takie może staromodne, ale wiecie co, na Facebooku, przeglądam Facebook, żeby szukać inspiracji i tam było takie zdjęcie, słuchajcie, łódzkiego Uniwersalu, to był dom handlowy, przed nim była zajezdnia tramwajowa, po łódzku to się mówi krańcówka lub pętla, czy jakoś tak. Nie wszyscy to rozumieją, więc ja powiem Wam. I tam było, wiecie, ci, którzy są z Łodzi, to wiedzą, tam było to przejście dla pieszych, jedyne, którego najczęściej się używało. I słuchajcie, to przejście dla pieszych było sfotografowane tak w latach, myślę, 70., późnych, wczesnych 80. I to zdjęcie było kolorowe, no co rzadko się wtedy zdarzało. I słuchajcie, ktoś podpisał tam komentarz. Komentarz był to, oj, jak było kiedyś kolorowo. No i ja, jak to ja, co Wam też polecam, uczcie się zawsze na błędach czyichś, a nie na swoich, bo się tak często mówi, ucz się na błędach swoich. A tutaj w tym live'ie, który robię, to polega to na tym, żeby właśnie dążyć do samego siebie. I dużo ludzi, i ja sama jestem przekonana o tym, że ja to zrobiłam naprawdę dobrze, bez żadnych skrupułów, zawsze byłam sobą i będę być sobą, chociaż nie wszystkim się to podobało. Więc dlatego chcę się z Wami tym wszystkim dzielić. No i może ktoś też z tego skorzysta. Słuchajcie, wracając do tego zdjęcia i przejścia dla pieszych <laughs> w tym Uniwersalu, ktoś tam podpisał, jak tam jest kolorowo. No i teraz uczymy się właśnie na błędach. Jak wtedy zaczyna myśleć moja głowa? Moja głowa wtedy zaczyna myśleć tak. No faktycznie, ja byłam jeszcze dzieckiem I mnie się wtedy w Polsce podobało. Nie miałam w ogóle żadnych problemów, tylko to było tak, dokąd poszłam do szkoły podstawowej, przed podstawką. I tak sobie patrzę na tych ludzi, słuchajcie, którzy idą po tym przejściu i tak. Idą ludzie, jest ich bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo na tym przejściu. Później są tramwaje i te tramwaje są czerwone. One były trochę zdewastowane, ale one były czerwone, one dodawały jakiejś takiej energii, one się ruszały, fajne były. Nie były jakimiś takimi wózkami, które bardziej przypominają science fiction, <laughs> ale dobra, te tramwaje. I teraz ci ludzie, ja patrzę na tych ludzi, co mi się tam podobało? Słuchajcie, jacy oni byli kolorowi. Słuchajcie, materiały w kwiatki, pani w sukienkach. I moja głowa myśli dalej, słuchajcie, to na co patrzymy, to patrzmy i od razu próbujmy analizować właśnie dlaczego, tak? Jak widzimy to zdjęcie, to ja sobie od razu asocjację zrobiłam, że o, ja wtedy byłam szczęśliwa. Dlaczego? Te panie były kolorowe, one miały piękne suknie, one były kolorowe, panie i panowie, i te tramwaje, i ta trawa zielona i tak dalej. No i słuchajcie, widzę tam dwie osoby szły w ciemnym kolorze. I tak sobie myślę, Boże, teraz każdy chodzi w ciemnym kolorze. No i co dalej? Dalej analizuję, tak? Dlaczego tak się stało? Słuchajcie, wiecie, że w momencie, kiedy zaczynamy chodzić w ciemnych kolorach, to nam jest też smutniej i gorzej. No słuchajcie, ja dzisiaj przewertowałam już moją szafę od rana i ja już dzisiaj założyłam białe i naprawdę mam ochotę zmniejszyć liczbę koloru czarnego. Niemniej jednak nie będę kupowała nic nowego, bo to nie ma sensu, ale wymyśliłam, że posiadanie koloru daje dobrą energię. Bo wtedy było słońce, te kolory się fajnie mieniły w tym wszystkim i z tego można było czerpać pozytywną energię. Więc słuchajcie, to jest moje myślenie na temat tego, co widzę, jak obserwuję świat. I można się zatrzymać nad tym i powiedzieć, o, kiedyś było lepiej. Dobrze, ale dlaczego było lepiej? Do którego momentu było ci lepiej? No i cały czas jakby ten temat, to jest jak gdyby jedna historia i ten temat, dlaczego, tak? Dlaczego? No słuchajcie, poczucie wolności. Poczucie wolności, ale na przykład w czym ta wolność moja się objawia? Wolność moja objawia się w tym, że ja tak naprawdę pracowałam bardzo krótko, chyba dwa razy i teraz trzeci raz w życiu, bardzo krótki okres czasu u kogoś, że ktoś był moim szefem. To mi daje poczucie wolności. A jeśli pracuję u kogoś, słuchajcie, to tylko dlatego, że chcę, że na dany moment jest to dla mnie dobre wyjście. Więc żeby dobrze się czuć, muszę mieć poczucie własnej wolności. Ciekawi mnie, Co wy, jeśli się czujecie źle, co sobie chcielibyście zmienić w życiu, bo zmiany muszą być. Zmiany są absolutnie czymś, bez czego nie pójdziecie ani kroku dalej. No i teraz, mówiąc o tych zmianach i nie pójście ani kroku dalej, słuchajcie, ja nigdy w życiu nie wyobrażałam sobie życia takiego, że ja urodzę się w bloku i umrę w tym samym bloku. Tylko moje etapy życia przejdą przez to mieszkanie, że z dziecka w nastolatkę, w młodą kobietę, w mężatkę, z dziećmi, nie w takim związku lub w takim związku. Te dzieci później pójdą lub będą mieszkać ze mną. Słuchajcie, ja sobie po prostu tego nie wyobrażałam, że ja mogę w tym samym miejscu być całe życie. Więc to też mnie inspirowało do działania. Później, no nawet słuchajcie, posiadanie fryzury tej samej całe życie. Ja rozumiem, że są tacy ludzie i się z tym czują komfortowo, ale ja sobie tego nie wyobrażam, więc ja nie mogę mieć w kółko czegoś takiego samego. Dlatego wyjechałam z Polski. Jest jeszcze wiele takich powodów, dla których ja z niej wyjechałam, o których będę Wam opowiadać, bo wiem, że Was to interesuje. Ale do czego chcę zachęcić? Do dążenia do celu i nie uważania się dziwakiem. Dziwakiem nie jesteśmy, jeśli chcemy coś zmienić. Po prostu warto zmieniać życie, warto próbować i warto coś robić, bo inaczej nigdzie się nie ruszycie i będziecie tam po prostu całe życie. Czy to jest blok, czy to jest mentalnie, czy to jest jakkolwiek. No i fajnie jest, że tu ze mną jesteście, bo jest to, co teraz robię, jest moją drogą do znowu czegoś nowego. I ja robię tutaj metodą prób i błędów różnego rodzaju poczynania. I to nie jest tak, że one od razu Wam się udadzą. Nie, tak nie możecie mówić. I nie możecie przy pierwszym upadku, których ja według samej siebie przy tych 26 odcinkach to już miałam chyba z 26, bo ciągle nie jestem zadowolona z tego, co jest i jak jest. Ale nie poddaję się, nie poddawajcie się, po prostu idźcie dalej. No co z tego, że się zrobiło jakiś jeden błąd? No trudno, postarajmy się go poprawić. Co jest bardzo fajne, słuchać ludzi, którzy są dla Was życzliwi. I ja tutaj to, co robię, mam, co Wam też polecam, po prostu mówię dokładnie to, co robię, żebyście wy wiedzieli. Słuchać ludzi, pytać ludzi i słuchaj, co robię źle, co robię dobrze. I słuchajcie, są ludzie, którzy Ci to po prostu powiedzą. I co ja mogłam zrobić? Wziąć to do siebie i żyć z traumą, bo ktoś mnie skrytykował. No ale ja to biorę do siebie i uczę się w tym przypadku na swoich błędach.
Ale ja nie mam innego wyjścia, ponieważ mam braki w otoczeniu, żeby ludzie ze mną tutaj byli. Jedyną możliwością jest w jakiś sposób złapać z Wami kontakt. I ja będę to tak długo robiła, żebyśmy mieli obopólną z tego przyjemność. Więc słuchajcie, będziecie musieli jeszcze mnie tutaj trochę słuchać. Ci, co nie chcą mnie słuchać, mogą wyłączyć. A ja będę ciągnęła dalej, żeby zmienić w moim życiu to, co uważam, że jest w danym momencie do zmiany, do czego Was absolutnie wszystkich zachęcam na zmianę. Nigdy nie jest za późno. Więc zmieniamy życie. Będę Wam opowiadała każdego dnia nową historię i będziemy się razem dokształcać, bo jeśli ja będę więcej wiedziała, to i Wy będziecie więcej wiedzieli, bo inaczej nie mamy ze sobą możliwości porozmawiania. Całuję Was mocno, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie, kończę moim standardowym amen. I do zobaczenia jutro.